Proszę Państwa, tu na obrazku, co prawda, na obrazkach mamy co prawda treści <clears throat> i zdjęcia religijne, zwłaszcza z Fatimy, ale nie tylko. A ja chcę mówić o jak gdyby bieżących wydarzeniach politycznych. No ale niestety, niestety, to wydaje się mieć bardzo w dużym stopniu związek właśnie z Fatimą i z różnymi przepowiedniami, orędziami, et cetera. Tu również pokazuje, że jest od dawna orędzie siostry do siostry Ravasio o to, by ustanowić święto Boga Ojca. No a w Polsce zwłaszcza jest, no trudno powiedzieć walka, ale starania o to, żeby dokonać intronizacji Chrystusa Króla Polski. No i tutaj pod opieką Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej, która już jest właśnie ogłoszona, natomiast Chrystusa jakoś władze kościelne się nie śpieszą, żeby go zrównać w godności ukoronowania z Matką Boską. Ale teraz po prostu do rzeczy. Proszę Państwa, ostatnio jest wiadomo, że jest to słynne chińskie przekleństwo. Obyś żył w ciekawych czasach, prawda? Żyjemy w aż zbyt ciekawych czasach. Proszę Państwa, dzisiaj obudziliśmy się z wiadomościami o bardzo silnym trzęsieniu ziemi w Turcji, Syrii, a podobno i częściowo nawet w Libanie, gdzie zginęło wiele ludzi, tysiące ludzi. Więc proszę Państwa, no, proroctwa się niestety spełniają i czas jest bardzo niebezpieczny i krótki. Mamy tak zwaną politykę czy dyplomację balonową, ale i konfrontację, bo Chińczycy przecież wysłali swoje balony szpiegowskie na kilka kontynentów. Amerykanie pierwszych tych szpiegowskich balonów w przeszłości nie zauważyli. Dopiero teraz się obudzili, no i w końcu je zestrzelili. Ten najnowszy zestrzelili. No ale ciekawe, jak na to zareaguje na dłuższą metę państwo chińskie, partia komunistyczna i tamtejsze władze na czele z Xi Jinpingiem, który przecież ma się za wielkiego wodza. No, a wiele krajów chce żyć w miarę zgodzie z Chinami, no a to się nie bardzo da, bo oni przecież szpiegują, wszyscy się zresztą szpiegują i mamy niebezpieczną konfrontację. I módlmy się, żeby właśnie z tego nie wynikła jakaś wielka, tragiczna dla nas i dla świata afera, bo do tej pory większość zajmowała się Ukrainą, a tu sprawa, y, dla mnie to trzęsienie ziemi właśnie w Turcji, Syrii jest jak gdyby zwiastunem, zapowiedzią, że i w tym terenie będzie się coś groźnego również politycznie czy zbrojnie działo, a niestety ta konfrontacja chińsko-amerykańska może się rozwinąć. No i ciekawe, jak to się odez-, odbije na, stos- na stosunkach w sprawie Ukrainy. No bo Chiny chciałyby zająć Tajwan i proszę Państwa, żyjemy na beczce prochu, dlatego wszelkie te modły, a w Polsce przede wszystkim bezzwłoczna intronizacja Chrystusa Króla przez władzę i episkopat i całe społeczeństwo wydaje się być koniecznością. I prośmy o to Matkę Boską, Jezusa Miłosierdzia, a ponieważ zbliża się święto Matki Boskiej z Lourdes, to również módlmy się o swoje zdrowie, bo jak się będą te konfrontacje rozwijać, to i nasze zdrowie, nasza przyszłość będzie bardzo zagrożona, bo te trzy mocarstwa główne, Stany, Chiny i Rosja, no według orędzi przygotowują się do wojny i w każdej chwili może ona wybuchnąć na pełną skalę, bo w tej chwili mamy wirtualną, balonową, różne takie hokus pokus, a w pewnym momencie może nastąpić pełna niebezpieczna konfrontacja. Dlatego wzywam wszystkich do modlitwy, bo <clears throat> naprawdę czas jest krótki i może być bardzo źle, więc ora et labora. Amen, amen, amen.